Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, zimno, ale słoneczna pogoda, trackery w tle, e, czyli to, z czego tak naprawdę wywodzi się mój kanał. I słuchajcie, z tego miejsca pragnę Was e, zaprosić do Kielc na targi. ósmego dziewiątego marca, targi ENEX e, w Kielcach. E, słuchajcie, zostałem osobiście, e, to znaczy no, no, moja skromna osoba, szara myszka taka jak ja, została zaproszona tam do strefy y, youtubera, także bardzo dziękuję Waldkowi z kanału Pompa Ciepła i P V, bo on to wszystko tak naprawdę organizuje i chce, żeby, żeby właśnie taka, <laughs> że tak powiem, śmietanka się spotkała, ale spotkała się dla was, bo na kanałach się widzimy, komentarze piszemy, ale tak, że tak powiem, w realu to mm, no, nie widzimy się, chyba że gdzieś tam e, przypadkowo. Także no, my jesteśmy takie, w takiej troszeczkę gorszej sytuacji, bo wy nas znacie, a my was nie znamy, także z każdym z osobna trzeba będzie się, jeśli ktoś by chciał oczywiście ze mną porozmawiać, nie? Jeśli nie, no trudno, siądę sobie w kącie i będę sobie siedział, nie? <laughs> Także na spokojnie. Słuchajcie, yy, strefa youtubera. Już wam mówię, kto będzie, yy, tylko tutaj mam pomoce naukowe, żebym nie, kogoś nie pomylał. Czyli Waldek Pompa Ciepła i P V, później Sławek z paneli fotowoltaicznych, e, Hubert Maxi Serwis, mój kolega tutaj <laughs> z Zapłota. Także e, taki mój <laughs> youtuber e, po koleżeńsku. Później lecimy dalej, czyli na prąd po Polsce Michał, Hollywood, kolegi akurat tak konkretnie nie znam, Smart Dom, Eko Niezależny, lecimy, jeszcze mam, o właśnie, drugi Waldek, Z to Box, mister Akumulator. Wszystkich wymieniłem, żebym kogoś nie pominął. No raczej nie, siebie nie, <laughs> siebie nie ogłaszałem, także dziesięciu nas będzie. Może i więcej tam osób będzie, bo mm, zgłasza się, znaczy no, informuje nas dużo e, kolegów z innych e, kanałów na YouTubie, że też będą, także może się dołączą do dyskusji, e, zrobi się jakieś większe grono, także słuchajcie, zapraszam Was serdecznie, targi ENEX, Kielce, ósmego dziewiątego marca, my tam będziemy. ósmego marca o dwunastej, jak dobrze pamiętam. Jak, jak źle pamiętam, to <laughs> nie poprawią na pewno w komentarzach. Będzie też konferencja, także no słuchajcie, no dla mnie bardzo miła niespodzianka, że zostałem na takie prestiżowe tak naprawdę targi zaproszony, bo to są dwudzieste piąte jubileuszowe. Trochę tak się motam, wiecie, no ale jak to u mnie, na spontana lecimy. Także zapraszam Was serdecznie, miło będzie się spotkać i jeszcze Wam wrzucę na sam koniec taki pilotażowy materiał. A e, link do targów, o, bo właśnie mówią, żeby się rejestrować. No to rejestracja to jest bardzo prosta, żeby mieć kod e, do wchodzenia na targi. Wtedy nie trzeba kombinować, kolejek nie ma, nie ma kombinacji, także zapraszam serdecznie, pozdrawiam wszystkich. Słoneczka życzę, bo zobaczcie, dzisiaj piękny, słoneczny dzień, ja troszeczkę testów dzisiaj też e, będę leciał. No i tyle, trzymajcie się.
ósmego dziewiątego marca. Serdecznie zapraszamy na ENEX. Wszyscy youtuberzy, których znacie. Zapraszamy serdecznie.